Lewandowski skreślony. To jest koniec. Jak donosi Mundo Deportivo, los Polaka w Barcelonie jest już przesądzony. Władze klubu podjęły decyzję i już namaściły jego następcę. Kto nim jest? Uwaga! Victor Osimhen. To on, zdaniem Flicka i zarządu, idealnie pasuje profilem do nowej Barki. Ale jest jeden, gigantyczny problem. Pieniądze. Galatasaray zapłaciło za niego siedemdziesiąt pięć milionów euro i tyle wynosi jego wartość. Ma też kontrakt aż do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Aby ta operacja była możliwa, Barcelona będzie musiała sprzedać kilku swoich kluczowych zawodników, by sprostać finansowemu fair play. Mimo to, media donoszą, że Laporta jest absolutnie zdeterminowany, by go ściągnąć. A sam Osimhen? Właśnie przypomniał o sobie światu, strzelając hat-tricka w Lidze Mistrzów. Czy to ostateczny dowód, który przypieczętował los Lewego?